Wiesz co? Pierwsze 2-3 miesiące był dramat w ogóle totalny. Myślę, że pół roku było takim kolejnym etapem, czyli kolejne te 3 miesiące, kolejny kwartał, to już było trochę lepiej, ale gdzieś tam się mocno przywijało. A tak jak mi mądrzy ludzie, którzy się znają na mediach, mówili, że po roku totalnie będzie po wszystkim, tak było. Dokładnie tak było. Myśmy ostatnio z Arkiem w programie rozmawiając o tym, pamiętam jak powiedziałem, że mamy rocznicę, bo też Łukasz, nasz montażysta, ma wtedy urodziny dokładnie, więc on też dokładnie tą datę pamiętał. Więc my akurat nagrywając program składaliśmy Łukaszowi życzenia i mówiłem, że jeszcze oprócz tego mamy kolejną rocznicę, bo to było dokładnie kolejny rok, czyli bardzo niedawno temu. Ja pamiętam, jak Arek się zdziwił też. Mówi, jak rok, bo wydaje się, że minęło dużo więcej czasu, ponieważ ta narracja i ten odbiór mnie w internecie aż tak diametralnie się odmienił, więc jakby to aż się nie mieści, że stało się to tylko w rok, ale tak, stało się to tylko w rok. No i też jestem jakiś, nie wiem, z tego trochę dumny, trochę wdzięczny. Dumny chyba z tego, że po prostu nie przestałem publikować, bo to jest chyba, uważam, najgorsze wyjście, gdzieś tam zaszycie się, bo ci ludzie dalej cały czas będą czekać, żeby cię zhejtować. Więc generalnie jak publikujesz, to oni już się wystrzelają i gdzieś tam ktoś zacznie oglądać. Jeżeli ty się gdzieś schowasz i będziesz co chwilę tak starał się wyjrzeć za tego węgła, czy już mogę, to oni będą cały czas mówili, że nie. I będziesz cały czas tracił. Więc chyba to jest najlepsza taktyka, którą dzięki radom moich bliskich, moich doradców, moich przyjaciół zrobiłem. I faktycznie tak jest. Po roku naprawdę mało kto pamięta, aczkolwiek te łatki uważam, gdzieś tam zostaną, ten Zelmer ze mną.